Poklepie tam, ale panie, jak się te, te, taka kosa to przedpotopowe to jest na przyrząd, <coughs> czyli narzędzie, ale i to trzeba mieć, bo gdzieś koło słupa czy gdzieś nie można zajechać tym kombajnem, trzeba iść kosą wyciąć, żeby się nie zmarnowało, no. <coughs> No to zostanie ten snopek, a na całym polu to może iść dziesięć, to i pół metra, a pół metra to piechotą nie chodzi. Chciawszy egzystować, to w każdym miejscu trzeba być oszczędnym i wytrwałym po samym brzeżku, żeby się nie porybniła, bo jak się porybni, to już nie kosa.
Widzę, że dzisiaj jest ładna pogoda, to szybko musimy obrządzać i dokończyć żniw.
No bo siano jeszcze musimy pozwozić.
Akumulatorów brak do, do tych ciągników. Tak, że trzeba w konia zapalać, no do czego to podobne.
Czyste i wydajne będzie. Będzie z hektara jakieś ponad trzydzieści metrów będzie.
Mówiłem, że kosa się zawsze przyda. O tak jak i tutaj troszkę kombajna nie może wjechać, kosa potrzebna. I zawsze wszystko się przyda, jak jest w porządku. O! Tylko że cholera, tempa ta kosa nie.
Panie kierowniku, myśmy wczoraj skombinowali część swojego zboża i, byśmy, i bym się chciała zorientować, kiedy byśmy mogli mieć sprasowaną słomę.
Proszę panią, w tej chwili jest taka sytuacja. Mam awarię dwóch pras. Do jednej dopiero obiecał mi serwis, że przyjedzie może od poniedziałku do środy w tym czasie. U drugiej prasy urwane są dwie igły i trzecia prasa, który był najlepszy, był po prostu najlepszy. Jak pani zna może tutaj Przytackiego najlepszy był. Tak mu się psuje ta prasa, że naprawdę nie wiem kiedy. No ale tak myślę, że gdzieś za tydzień powinniśmy zrobić to.
Rolnicy narzekają na nas, że to my, nie, że to, że tamto przestoje, ale przez rolników. Proszę zobaczyć, jakie to takie eksponaty na polu się znajdują. Włazi w maszynę to, prawda, rwie cały ślimak i potem stoi się trzy czy cztery godziny, remontuje się. U nas nie ma mechanika, samemu trzeba robić i nie ma kto pomóc, samemu trzeba to robić. A żeby rolnicy, prawda, zebrał taki eksponacik, sobie wyniósł gdzieś tam na drogę, położył, a to potem maszyna się psuje tylko przez to.
Jeszcze będzie rok dobrze. Dokąd nie pójdzie ten wnuczek do, do wojska. Widział pan żylaki, jakie ma syn.
No słuchajcie, może byśmy wreszcie troszkę poczekali. Poczekajcie, bo już mi pot zalewa oczy. Powinieneś pomyśleć i, i coś kupić, żeby, żeby to jakiś transporter, żebyśmy lżej mogli to zboże tutaj ładować. W ubiegłym roku tak było i w tym roku tak.
No już, ale no już to to zniesiemy, moja droga, rób już. Może na przyszłość się ulepszy trochę, no. Wiesz. To jest taka gimnastyka wiejska.
Stanisław, no jak tam idzie?
No ciężko idzie, szczególnie na lidze.
No jak, ile czasu jeszcze pociągniecie dzisiaj wieczorem?
No tam jest, no gdzieś jeszcze, jeszcze ze dwie godzinki pociągniemy.
No to ładnie.
No, staramy się.